Właśnie na to czekałem. Na mrocznego i przerażającego bohatera w LoLu. Riot Games rozpoczęło promocję Naafiri, nowego Darkina zmierzającego do League of Legends. I jest to jej trailer, który jest bardzo dobry, aczkolwiek jeden z trudniejszych do przeanalizowania. Z prostej przyczyny, o Naafiri praktycznie nic nie wiadomo. Dlatego dzisiaj puścimy trochę wodze fantazji i zobaczymy, co z tego będzie. Natomiast trzeba przyznać, że Riot potrafi zrobić hype na te mroczne postacie. Szczególnie potworne, gdyż tak, Naafiri potworem ma być. Swoją drogą dawno nie było analizy, prawda? Mam nadzieję, że ktoś tęsknił. Tak na wstępie to chciałbym się chwilę zastanowić, czy Cinematic został wrzucony tak wcześnie, przypadkiem czy specjalnie, gdyż kilkadziesiąt minut przed publikacją pojawił się przeciek. Plus Riot Games raczej około ósmej naszego czasu cinematików nie wrzuca. Jak również gdy robię tę analizę, polskiej wersji jeszcze nie ma. Poprawka, polski Riot też już wrzucił. W przeszłości było tak, że czasami jak ktoś wpadał na moją analizę, to jeszcze oryginalnego cinematica nie widział, więc najpierw sobie go obejrzymy, a później przejdziemy do analizowania.
Samotna łowczyni umiera z głodu. To czyni z niej ofiarę. Ale nawet ofiara może dokonać wyboru. Może się poddać. Albo rzucić się w pogoń. W pojedynkach głodowałam.
Ale razem, razem ucztujemy.
I tutaj muszę przyznać, że jak pierwszy raz ten cinematic zobaczyłem, to tak poczułem, kurde, że to chyba nie to. W sensie dla przykładu, gdy lata temu oglądałem cinematic z Vel'Kozem, ten był jakoś tak bardziej przerażający. O Fiddlu to już w ogóle nie wspomnę, gdyż nawet niektórzy wtedy zaczęli domagać się jakiegoś horroru z demonem w roli głównej. Czy Bel'Veth, która w mojej ocenie z potwornych postaci miała chyba najlepszy trailer. Tak tutaj sobie obejrzałem i myślę, że kurczę, jakoś to tak no gorzej wygląda. Ale obejrzałem drugi raz, trzeci i czwarty i stwierdziłem, że po prostu przesadziłem. Po pierwsze, taka jest wizja artystyczna, a po drugie cinematic jest niezwykle brutalny i ciężko byłoby go pokazać, powiedziałbym może w nieco inny sposób. Bo znajdziemy tutaj hemomancję, kształtowanie ciała, fragowanie, zaszczucie i rozszarpywanie na kawałki samotnego wilka. A po drugie, to chyba jest to drugi najlepszy cinematic pod kątem symboliki. Film rozpoczyna się spojrzeniem na słońce i ruchem kamery w dół na pustynię. Jest to oczywiście prezentacja, że Naafiri będzie bohaterką z Shurimy, zresztą wiedzieliśmy o tym już dużo wcześniej. Jak również wiadomo, część wyniesionych później stała się Darkinami, stąd prezentacja słońca jest jak najbardziej na miejscu, gdyż to jego mocą zostali obdarowani. W kolejnych sekundach mamy prezentowanego samotnego jeźdźca, uciekającego przed sforą wilków i Darkinkę mówiącą, że samotność czyni nawet z łowców ofiary. Musimy tutaj zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Przede wszystkim nieznany jeździec odnalazł darkiński sztylet i wygląda, jakby nie była to jakaś losowa i randomowa osoba, a taka co najmniej znająca lore Darkinów. Może to jeden z moich widzów, chociaż mam nadzieję, że w sumie nie. Sekundę później mamy coś takiego. Otwarcie oka. Jest to wszystko symboliczne, gdyż Naafiri zamknięta w sztylecie ciała nie ma. Natomiast jest świadoma, jest to bardziej prezentacja jej esencji. Jest świadoma, że ktoś ją zabrał, lecz nie może przejąć jej ciała. Jeżeli tak jest, to będzie to na pewno świetny detal. Otóż według jednej z opowieści związanej z nikim innym jak z Aatroxem, broń z zaklętym Darkinem musi być bezpośrednio dotknięta przez śmiertelnika lub śmiertelny byt. Dosłownie cytując to, co Darkin myślał. Czuję, jak jego ręka łapie tę powłokę i jego świadomość stoi przede mną otworem. Zatem ta osoba tutaj, nie wiem czy przypadkiem, czy celowo, wykazuje się być może sporą wiedzą i sprytem, niosąc sztylet Darkinów pod jakimś materiałem. Dzięki temu Naafiri jest świadoma jego obecności, natomiast jeszcze nie może przejąć jego umysłu i ciała. Fantastyczny detal z tym otwarciem oka swoją drogą.
Ponadto, gdy poszukiwacz wyciąga miecz, nie wyciąga ostrza z Naafiri, a swoją własną broń. Nie jest jednak w stanie się obronić i ogary wyrywają ostrze z Darkinką, które ląduje prosto w paszczach sfory. Gdy to się dzieje, oczywiście scena się zmienia. Co również będzie bardzo istotne, wszystkie trzy ogary jednocześnie dotykają ostrza, co będzie wyjątkowe na tle Darkinów, gdyż ta ma według doniesień być kilkoma istotami naraz. Być może. Trzeba jeszcze chwilkę poczekać, gdyż nie znamy jej historii. Chwilkę później mamy prezentację. Wygląda to na chemomancję, choć nieco zastanawiało mnie małe podobieństwo do lawendowego morza Bel'Veth. Tam też ze ścian w zapowiedzi cesarzowej pustki wystawały ręce. Może to oznaczać po prostu albo chemomancję, albo, co może być niezwykle ciekawe i wyjątkowe na tle Darkinów, że Naafiri to skupisko wielu świadomości i może rozprzestrzeniać się jak nowotwór po różnego rodzaju hostach. Co nawet w pewien sposób mogłoby pasować, gdyż później mamy jakoby prezentację wilków i rąk. Natomiast nie wyprzedzając, tak trwa proces kształtowania ciała, którego szczegóły mogą umknąć, ale gdy zatrzymamy w odpowiednich momentach, widać na przykład modyfikowaną paszczę wilka czy ludzką rękę. I wygląda to, trzeba przyznać, świetnie. Ogólnie to dawno nie było sensownego cinematika do przeanalizowania, prawda? Tutaj z kolei widzimy, jakbyśmy przenieśli się do pustki. Nie wydaje mi się, aby tak było, raczej uznałbym to za formowanie ciała, aczkolwiek może to być również nawiązanie do faktu, iż jednym z głównych powodów powstania Darkinów była ich walka z pustką i doświadczenie horroru z nią związanego. Wracając do procesu, no to wygląda to świetnie, to już wspominałem. Natomiast dlaczego ten cinematic jest tak ciężko przeanalizować? Jak spojrzymy tutaj, mamy wyjące wilki i wychodzące ręce. I wilki wyją do słońca, może do słonecznego dysku. To jest również świetne, że w dobie przecieków w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nie wiemy w stu procentach, czego się tutaj spodziewać i co w stu procentach może to oznaczać. Chciałbym się również jeszcze na sekundę cofnąć i zwrócić uwagę na jedno nawiązanie, które wypatrzył mój przyjaciel i moderator Dawid. Napisał do mnie, że cała ta scena kompozycyjnie wygląda jak z anime pod tytułem Hellsing, gdzie Alucard zamieniał się w masę z oczami i psimi pyskami. I ta koncepcja jest, trzeba przyznać, bardzo ciekawa. Ale co jest jeszcze ciekawsze, to ta scena. Jakby scena z bitwy. Teraz pytanie, czy chodzi o jakąś bitwę z ligolegendowej przeszłości, z czasów Wielkiej Wojny Darkinów, czy jest to raczej jakaś wizja przyszłości?
Wszak Aatrox przecież dąży do apokalipsy, która ma nastąpić, gdy będzie walczył z Xolaani. Varus również ma się tam w przyszłości pojawić, a ten przecież odnosi się w grze do jeszcze niedodanej Naafiri, co omawiałem w tym materiale. I tak ja wiem, że być może widzę tutaj to, co chciałbym zobaczyć, ale być może Riot Games idzie w jakąś stronę ogromnego eventu z Darkinami, albo co najmniej jakiegoś ogromnego połacia lorowego z Darkinami? Błagam. W karciance poza małymi wyjątkami wyszło to fenomenalnie. Niemniej, niby to by było coś, co chciałbym zobaczyć i może na siłę tutaj to widzę, ale mam wrażenie, że niekoniecznie. I o tej apokalipsie pamiętajcie proszę, gdyż powrócimy do tego pod koniec filmu. W kolejnej scenie wygląda, jakby nie tylko ciało wilków było przejmowane przez Darkinkę, ale również ciało łowcy. Może się to również dziać w przeszłości. W każdym razie animacja jest tutaj bardzo sroga, w dobrym tego słowa znaczeniu. Jest przerażająca i niepokojąca. I choć Naafiri nie jest tutaj przedstawiona jako krwiożerczy demon czy cesarzowa pustki, tak tutaj mam wrażenie, uczucie niepokoju i przerażenia jest po prostu inne. I działa to bardzo dobrze. Natomiast, co ciekawe, tutaj przez ułamek sekundy widzimy słoneczny dysk i bardzo mnie ciekawi, jaki stosunek do Shurimy, Azira i Xeratha Naafiri będzie prezentować. Mam tutaj jeszcze inną teorię na ten temat, bo ten dysk tak wygląda no troszeczkę inaczej. A teoria jest na zasadzie, że może Darkini próbowali stworzyć swój własny słoneczny dysk, może niekoniecznie słoneczny, i starali się odtworzyć proces, tworząc tak wyjątkowy twór jak Naafiri. Chcieli uwolnić się ze swoich więzień, stąd kombinowali na różne sposoby. Ja wiem, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tutaj przekombinowałem, natomiast nie ukrywam, że dla mnie byłoby to na pewno ciekawe. Niemniej, obraz tej masy krwi i kształtowanego ciała wraz ze sztyletem idącym do pyska tej istoty wygląda przerażająco i świetnie. Kilka chwil później scena nam się zmienia. Jakby ktoś chciał podnieść sztylet, który jest uśpiony. I cała scena nieco mi przypomina ucieczkę przed Balrogiem w Morii w pierwszej części Władcy Pierścieni, ale co ważniejsze, w tym miejscu muzyka robi tak przefantastyczny klimat, że naprawdę nie wiem, jak to opisać. Jednak co ciekawsze i jeszcze bardziej mącące w głowie, tutaj sztylet Naafiri podnosi jakaś istota. Czy to sama Darkinka? No być może. Czy to dzieje się teraz, czy w przeszłości? Natomiast co jeszcze bardziej miesza w głowie, jak ta istota ucieka na dźwięk wilków, oglądając poklatkowo, przez ułamki sekundy widać, jak zmienia swój kształt.
Tutaj jest jakby bardziej potworem biegnącym na dwóch nogach. Chwilę później już biegnie na czterech, by ułamek czasu dalej być podobna do wilka. No jakaś masakra po prostu. I pod koniec tej sceny przez ułamek sekundy widzimy odbicie owego ogara w sztylecie pośród wielu oczu, które wcześniej na grafikach prezentowały Naafiri. I kolejny detal, przy którym przyznam, że jeżeli tak będzie, to nie wiem, czy do końca byłbym tego fanem, chyba że byłoby to jakoś dogłębnie wyjaśnione. Sztylet jakby tutaj pęka. Jakby Naafiri miała być pierwszym Darkinem, który odkrył sposób uwolnienia się ze swojego więzienia, co byłoby na pewno wyjątkowe na tle tej rasy, ale bez genezy nie jestem tego fanem, gdyż był to po prostu ikoniczny darkiński element. Niewola w orężu, która jakby stymulowała ich szaleństwo, ich żądzę do mordu i niszczenia. A właśnie, jest jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedziałem, a muszę na to zwrócić uwagę. Przeważnie mam tak, że angielski dubbing postaci w LoLu jakoś tak bardziej mi odpowiada. Nie mówię, że polski jest zły i są przykłady polskich kwestii dialogowych lepszych od angielskich i wiadomo, jest to tylko kwestia mojego upodobania. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, gdyż nie o tym jest oczywiście ten film. Ale muszę o tym napomknąć, że przy Naafiri jej polski głos w żaden sposób nie ustępuje angielskiej wersji, co jest dla mnie istną rzadkością.
The Lone Hunter starves. Samotna łowczyni umiera z głodu.
Dlatego za polskie audio ode mnie ogromny szacuneczek. W tym miejscu zaczynamy wchodzić w symbolikę, o której wspominałem. Bardzo zastanawiają mnie słowa bohaterki.
Ale nawet ofiara może dokonać wyboru. Może się poddać. Albo rzucić się w pogoń.
Czy może być tak, że Naafiri była na tle Darkinów jakaś gorsza? Może była prześladowana, torturowana, czy coś w ten deseń? Czy może nawet była uwięziona przez innych Darkinów? I dlatego mówi o tym, że ofiara też może bronić się, atakować? I czy może być tak, że owe wilki w tym miejscu prezentują bardziej jej prześladowanie, które wreszcie się zakończy? Być może. Idąc dalej, może też być tak, że Naafiri jest tak potężna, że potrzebowała wielu ciał i wielu hostów, by egzystować. Może też być tak, co uważam osobiście za iście genialny pomysł, że w pewnym momencie Naafiri, będąc wilczycą, dała się pożreć sforze widocznych tutaj ogarów, by stać się ich całą paczką.
I wygląda na to, że ten wilk tutaj to Naafiri, a te ogary później stają się również jej hostami. A ona sama jako jeden z nich jest nimi wszystkimi i jednocześnie tym jednym nimi przewodzi. Ponieważ w tym miejscu widać, że jest to, no nazwijmy to, dzyndzelkiem od darkińskiego sztyletu, plus ewidentnie widać zmianę formy ciała, co potrafią oczywiście robić Darkini. Natomiast osobiście przyznaję, że wolałbym Naafiri jako takiego psa złożonego z wielu psów, niż zwykłego pieska z dzyndzelkiem. Jak sami widzicie po samym trailerze, ciężko jest tutaj wywnioskować dużo rzeczy. Można jeszcze dodać, że każda z ofiar Naafiri ma przecież wybór. Do tego jesteśmy świadkami pobojowiska, widzimy sporo mieczy czy flag wbitych w ziemię, co również może mieć bardzo symboliczne znaczenie. Do tego jeszcze w odbiciu ostrza wbitego w ziemię widać wilka. Natomiast co by o tym cinematiku nie mówić, to na pewno jest on bardzo tajemniczy i wręcz enigmatyczny. I mi się to jak najbardziej podoba. Natomiast jest jeszcze tutaj kilka rzeczy, które mogą nam nieco o Naafiri powiedzieć, czy to o jej historii, czy nawet o gameplayu. Przede wszystkim widzimy tutaj wielką Naafiri, wykonującą pewnego rodzaju symboliczne zjedzenie słońca, które chwilę później zmienia się w tarczę słonecznego dysku. Ponadto znajdujemy się tutaj na pobojowisku. Pamiętacie może jeszcze o bitwie, o której wam przed chwilą wspominałem, do której wrócimy pod koniec, do której dąży Aatrox, w której weźmie udział Xolaani i tak dalej, i tak dalej? Może ta scena ma ogromne znaczenie, które znajdziemy nie w kanonie League of Legends, a w mitologii nordyckiej. No właśnie, wow! By to zrozumieć, musimy krótko wspomnieć o postaci Fenrira, ogromnego wilka, syna Lokiego i olbrzymki Angerbody. Był on tak wielki, że gdy rozpostarł szczęki, dotykał nieba i ziemi. Nordyccy bogowie obawiali się, że gdy istota podrośnie, może stać się ogromnym zagrożeniem, więc spętano ją łańcuchami. Widzicie już tutaj pewne rzeczy, które mogą mieć miejsce w historii Naafiri, która z owych łańcuchów, czytaj sztyletu, się uwalnia? Czy może być tak, że inni Darkini tak się jej obawiali, że sami ją ukryli i schowali? Wracając, Fenrir był jeszcze kilka razy uwięziony, natomiast co ważne, legenda głosi, że ma się oswobodzić z więzów w dzień Ragnaroku, czyli w nordyckiej historii czegoś na zasadzie apokalipsy, mającej być starciem bogów, przypadkowo tutaj pasuje, ma zgasić wszystkie gwiazdy, a z tego wszystkiego ma wyłonić się nowy świat bez przemocy i konfliktów. Tak, puzzle układają się aż tak dobrze. A będą się układać jeszcze lepiej, gdy spojrzymy na Naafiri, która je słońce. Czy bardziej może chce je Połknąć? Jednakże Fenrir miał dwójkę synów, jeden z nich goniący słońce, a drugi księżyc. I podczas trwania Ragnaroku jeden z nich księżyc połyka, a drugi połyka słońce. I trzeba przyznać, że na cinematiku no pasuje to po prostu jak ulał. Być może zmierzamy do jakiejś apokaliptycznej bitwy. Szczerze mówiąc, to bym się nie zdziwił. Kto wie, być może po raz kolejny widzę tutaj coś, co bym chciał zobaczyć. Natomiast jak widzicie, puzli, które jakby tutaj miały pasować, jest rzeczywiście sporo. Natomiast może być również tak, że Naafiri chce po prostu zniszczyć Shurimę, czy nawet polować na wyniesionych. Musimy jeszcze trochę z tym wszystkim poczekać. Odnośnie gameplayu. Jak wiemy, to Darkini w League of Legends kształtują swoje ciała i w grze sześćdziesiąt sześć przecinek sześćdziesiąt sześć procent z nich ma inną formę, czy może sobie formę modyfikować. Aatrox zmienia się oczywiście na R C w Niszczyciela Światów, a Kayn z kosą z Darkinem wybiera między dwiema formami. Również Xolaani w karciance Legends of Runeterra zmienia swoje ciało dość, nazwałbym to, dynamicznie. I nie zdziwiłbym się, gdyby Naafiri również mogła w jakiś sposób zmieniać swoją formę lub uzależnić jakoś swoje ciało czy część zestawu umiejętności od jakiejś części gry. Czy to asyst, fragów, czy może będziemy oznaczać przeciwników jak Kindred i od tego będziemy zależni, podobnie jak to ma w zwyczaju Kayn wybierający drogę Shadow Assassina lub Darkina. Skoro mamy tutaj sporo nawiązań do Słońca i Księżyca, być może Rioterzy jeszcze nie zaczerpnęli inspiracji tylko z mitologii nordyckiej, ale również z Pokemonów. Wszak nie byłby to pierwszy raz. Jeden z tamtejszych stworków o nazwie Lycanroc, który jest nieco podobny do ogarów zaprezentowanych w filmie, może przyjąć trzy formy. Formę dnia, formę nocy i formę pośrednią, z tego co kojarzę nazywaną formą zmierzchu. Choć w LoLu nie ma oczywiście dnia i nocy, mówię o gameplayu, gdzie dla przykładu w Docie jest, to jest to dla mnie wręcz intrygujące pytanie, czy Naafiri będzie w jakiś sposób zmieniać swoją formę. Szczerze to zdziwiłbym się, gdyby było inaczej, patrząc na to, na to i na to. I przyznaję, bardzo mocno Cinematic wychwalam, po prostu mi się podoba. Wygląda, jakby to wszystko miało pasować, aczkolwiek mam tutaj jedną dużą obawę. Ma to być oczywiście asasyn Namida, którego zobaczymy na serwerach testowych, z tego co kojarzę, już za dwa tygodnie. Patrząc na to, że atakują pojedynczą ofiarę chmarą wilków, myślę, że spokojnie mogę założyć, że mój Jhin będzie rozszarpywany przez zero pięć Naafiri w mgnieniu oka. Wszystko jakby skłaniało się tutaj, że będzie miała ona erkę dosłownie rozszarpującą pojedynczy cel. Natomiast jedną rzecz wiemy na pewno. Według Riotu Naafiri ma mieć jakąś unikalną mechanikę w LoLu, której wcześniej nie było. No jestem ciekawy, co to będzie, bo brzmi to na pewno ciekawie. Czy zdrowo i zbalansowanie tego to nie wiem. Natomiast jedna rzecz dość mocno mnie martwi, gdyż jasne, jaram się okrutnie na Naafiri, ale mam nadzieję, że jej design to nie będzie po prostu... No cóż, no to nie będzie po prostu piesek. Uważam, że Riot Games stać na więcej i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no mam nadzieję, że nie będzie to po prostu gryzący piesek w grze. Nie wiem, czy kojarzycie, ale Bel'Veth również miała fenomenalne zapowiedzi. Natomiast wielu graczy, jeżeli chodzi o gameplay, się zawiodło. Oczywiście w żaden sposób nie mówię, że Bel'Veth jest to zła postać, też czasami sobie lubię nią zagrać. Natomiast mam nadzieję, że wyciągnięto lekcję, jaką dała Cesarzowa Pustki. Tym bardziej, że w Darkinach, i to tym bardziej żeńskich, czy nawet potwornych, potencjał jest okrutny. Od około trzech lat wspominam, że Liga Legend potrzebuje nowego Darkina, a byłoby fajnie, gdyby była to żeńska wersja. Zobaczymy, chociaż po niektórych komentarzach już widać, że jest ogromny hype. Że gracze wierzą i to bardzo. Wierzą w to, że musi to wyjść dobrze. Prawda? Przy okazji to patrząc jeszcze na to, co mamy w Cinematiku, a to, co jest na splasharcie Aatroxa, to ja chyba wszędzie widzę już apokalipsę. Dajcie, moi drodzy, znać, co myślicie o tym cinematiku i jak zapatrujecie się na nadchodzącą Naafiri. Na zakończenie przypominam o zostawieniu kciuka i suba, aby kanał się rozwijał. Natomiast jeżeli interesuje was temat innej Darkinki, domniemanej siostry Varusa, a nie kojarzycie jej, to kliknijcie sobie tutaj. Dziękuję pięknie za poświęcony czas i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się! Cześć!